Obracamy teraz na drugą stronę i proszę zobaczyć, jak to jest pięknie tutaj zarumienione, jak rumsztyk. Teraz to mieszam i jak to się tylko i wyłącznie wymiesza, zagotuje, doprawiam jeszcze raz i Wam powiem gotowe, bo już jak damy tą wołowinę tu, nie możemy gotować, bo Wam się znowu zrobi twarda. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam kolejne pyszne danie i to jest również danie na życzenie mojego widza albo pani widz, która się nazywa Amelia. Prosiła, żebym zrobiła bœuf stroganoff i dlatego, że pani Amelii nie wyszło za bardzo, jak pisze, dzisiaj pokażę, że może wyjść, jeżeli będziemy na parę rzeczy uważać. A przede wszystkim musimy mieć to odpowiednie mięso, czyli polędwica, może być również bewsztyk, antrykot. To musi być już mięso, które dajemy, czy poddajemy krótkiej obróbce cieplnej, czyli krótko smażymy i ono już jest po paru minutach gotowe. Jeżeli weźmiecie inną część wołową, to będzie Wam się długo gotowało i po pół godzinie, czy po 15 minutach, czy 20, nic z tego gulaszu nie będzie. Bo to w sumie jest gulasz. To jest gulasz z pysznego, delikatnego mięsa, które robimy i które temu właśnie panu, który to wcinał kiedyś, kiedyś najbardziej smakowało. I się nie dziwię, bo to jest naprawdę bardzo droga część mięsa, ale również smaczna. I nie musimy brać kilograma tego mięsa. Możemy sobie zrobić naprawdę z kawałka mięsa, do tego te wszystkie dodatki, a pieczarki jeszcze. Jeżeli to wszystko damy, to będzie duża ilość tego. Smażymy, odstawiamy na to mięso, ono sobie tam dochodzi. Robimy tą resztę, ten sos. Na koniec dopiero wkładamy to mięso, doprawiamy i jest gotowe. Dlatego już teraz trzeba nastawić sobie ryż, makaron. Tylko teraz przejdę, pokażę Wam, jak ja robiłam to danie. Danie, można powiedzieć, a la stroganoff, ponieważ to nie jest z polędwicy. Ale czy to naprawdę było tylko i wyłącznie z polędwicy, czy może z innego fajnego, delikatnego mięsa, nie wiem dokładnie, ale na pewno wiem, że można zrobić również z wieprzowej polędwicy, ponieważ szybciutko, krótko obsmażamy, odkładamy, robimy tą resztę, sos I gotowe. Nie ma problemu dołożyć tych warzyw troszeczkę, ale to muszą być warzywa, które się szybciutko nam gotują i one muszą być bardzo cieniutko pokrojone, żeby Wam się w tym czasie, w tym 10-15 minut udusiło, bo to danie jest też bardzo szybkie, maksymalnie pół godziny powinno być gotowe. Jeżeli Wam się oczywiście spodoba, to jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. I przy okazji, jak kupię polędwicę, zrobię również Wam z polędwicy, można powiedzieć, taki oryginalny przepis i wtedy już będziecie mieli oryginalny. Ale jeżeli nie macie, możecie zrobić na taki art, można powiedzieć, na taki sposób właśnie ala, można powiedzieć, stroganow. I tutaj mam 750 gram. Teraz musimy pozbyć się troszeczkę tej błony. I Wam powiem, że z tej błony możemy ugotować fajny rosołek wcześniej już i później dać go do tego gulaszu. Nie ma problemu. Albo odłożyć, zrobić z tego jakąś fajną zupę. Naprawdę polecam. Bo jak nie, to musimy wziąć tą kostkę rosołową, żebyśmy mieli czym zalać później troszeczkę ten gulasz. Ale możemy również dać trochę wody ciepłej, rozpuścić kostkę rosołową i również nam wyjdzie. Ścinamy przed pokrojeniem, no bo wiadomo, jak już pokroimy, to wiadomo, że już wtedy ciężko będzie z każdego kawałka wycinać. Dlatego możemy tłuszcz zostawić, a błonę wyciąć. To będzie ze 100 gram po obcięciu. Z pół godziny, jeśli się pogotuje, to wystarczy. Wtedy odcedzę i wleję już tutaj do tego mięsa w czasie smażenia. Mogę dać tutaj również z pół cebuli, kawałeczek marchewki, kawałeczek pora, kawałeczek pietruszki i to ugotuję troszeczkę soli, pieprzu. Zobaczcie, troszeczkę, z 1/3 łyżeczki pieprzu czarnego, z pół łyżeczki ziołowego i z pół łyżeczki soli. I to nastawiam. I teraz tego robię rosołek. Około 0,5 litra do 0,7 wystarczy. Dołożyłam jeszcze kawałeczek selera malutki i kawałeczek pietruszki. Teraz przejdę do pokrojenia sobie tego mięsa. A więc kroję w takie paski 1,5-2 cm.
I teraz tutaj też tak gdzieś około centymetra. Musi być troszeczkę grubiej, żeby to mięso Wam się nie wysuszyło podczas smażenia. I teraz mięso sobie czeka, a ja kroję sobie pieczarki, grubsze kawałeczki troszeczkę, ale gdyby były małe, to można nawet, gdyby były mniejsze, to można nawet na 4 części albo na 8. Teraz przechodzę do pokrojenia sobie cebulki, również w kostkę. Można w kostkę, można w paseczki. Cebuli około 300 gram, pieczarki około 300 gram. Potem dam również kawałeczek papryki. Też pokroję ją. Nie wiem, czy to się daje do prawdziwego tego stroganowa, ale ja dam, bo to będzie po mojemu. I Wam powiem, że nie będzie nic złego. Ja nawet widziałam, że dawali buraka do środka, żeby ten kolor był inny. Tutaj mam pora. Zawsze mówię porę, nie? Ale mówię Wam, 40 lat za granicą to wtórny analfabetyzm, wierzcie mi. Kiedyś o tym czytałam w szkole, a teraz wiem, że na pewno tak jest. Dwa duże ząbki czosnku również wkroimy tutaj. I ja dam też, wam powiem, troszeczkę imbiru. I nie obawiajcie się, jego nie wyczujecie. Z 2 cm chociaż tak. Z 20 gram. Ale będzie coś innego. Naprawdę powiem Wam, że super, super inny smak. I nie trzeba nawet tyle papryki dawać. Tutaj mam marchewkę. Ja ją również skroję na plasterki. Przekroiłam ją na pół. Tu jest obrana, dlatego taka ciemna, ale nie przeszkadza. Ponieważ ona też mi się w 15-20 minut udusi. Myślę, że ten pan, który to jadał danie, na pewno nie odrzuciłby tej opcji. Proszę zobaczyć, patelnia mi się już nagrzała. Wzięłam troszeczkę większą patelnię tym razem i ona mi się mocno nagrzała tutaj już. Po to, żebym ja mogła to mięso teraz wrzucić na suchą patelnię, jak na gryla można powiedzieć, i obsmażać to mięso z obu stron. I wtedy Wam da taki fajny kolor, aromat i fajny sosik z tego będzie.
I teraz ostrożnie przekładamy to mięso jakby na drugą stronę. Obracamy teraz na drugą stronę i proszę zobaczyć, jak to jest pięknie tutaj zarumienione. Jak rumsztyk, nie? Jak rumsztyk. 3-4 minutki, do 5 maksymalnie. Bo to jest mięso jak na rumsztyk, a więc będzie wszystko dobrze. Powinno być wszystko dobrze. Czyli jak weźmiecie sobie mięso jak na rumsztyk, prawidłowe, wyjdzie Wam również. I zobaczcie, wołowina ma bardzo dużo wody zawsze. Smażąc bez tłuszczu, Wam od razu tutaj paruje wszystko. I będzie miało z drugiej strony również fajny kolor. Popieprzyć. Mam kolorowy pieprz. Około pół łyżeczki pieprzu z każdej strony. Z każdej strony po pół łyżeczki pieprzu. Ja mam kolorowy. Ja mam kolorowy i też troszeczkę czarnego dajcie. Jak nie macie kolorowego, dajcie tylko czarny. To wystarczy. I już się kończy smażyć, to daję również pół łyżeczki soli. Teraz już obracam. Widzicie, ono jest jeszcze jakby surowe, ale tak ma być. I ściągamy to już z patelni na jakąś osobną patelnię. Tak już to wygląda, proszę zobaczyć, nie jest spalone. I to sobie czeka. Tu możemy ewentualnie włączyć na 1, żeby było ciepło. Ze 3-4 łyżki oliwy. I zaczynam już smażyć tą cebulę, te wszystkie warzywa. I teraz obsmażam to z 2-3 minuty. To mi się tak ładnie skaramelizuje i wrzucam pieczarki. Oczywiście zmniejszę swoją objętość i teraz do tego wrzucam już pieczarki. Jeżeli byście chcieli zrobić coś takiego, taki sosik również można zrobić bez mięsa, albo tak mówię, z kurczakiem. A jak jeszcze będę działać na YouTube, to może wam zrobię jeszcze inne opcje. Zobaczymy. Łyżeczka płaska soli.
Łyżeczka pieprzu ziołowego, pół łyżeczki pieprzu czarnego. To pięknie pachnie już, naprawdę, aż się ma ochotę na jedzenie. I teraz to, co mogę, to mogę sobie spróbować taki kawałeczek tego mięsa, jak ono tutaj wygląda. Odłożę. I proszę zobaczyć, tak już wygląda. Różowe w środku, ponieważ ono było tylko i wyłącznie obsmażone. I takie musi być. Ono nie może być jakby w środku białe, bo to znaczy, że już jakby jest ten czas smażenia już się skończył. Teraz włączymy to jeszcze raz i robimy sosik dalej. Ja to spróbuję jeszcze. Wam powiem, że rozpływa się w ustach. Tak się robi również rumsztyk, tak się robi steka. Macie już na moim kanale. Pokażę Wam, jak ja to robię. 2 łyżki mąki, 150 gram śmietany. Proszę zobaczyć. 18, polska. Mieszam to wszystko razem. Jak to ładnie pachnie. I teraz to, co potrzebuję, to ten wywar z tego właśnie ten rosół. Tutaj zmniejszę sobie na 4, czyli na 3-4 zmniejszam. Znowu ta para, zaraz się włączy alarm. Jeżeli ktoś lubi jaśniejsze, może dać jeszcze troszeczkę śmietany z 50 gram. Teraz mieszam i mogę sobie już to doprawić i postoi tak z 10 minut i jest gotowe. Wtedy dokładamy tutaj ogórki korniszone czy korniszony i to mięso mieszamy i już jest gotowe. Możemy posypać tylko jeszcze troszeczkę na przykład zieloną pietruszką dla ozdoby. I teraz przejdę do pokrojenia sobie tych ogórków. Można na pół, można jeszcze tak, możemy jeszcze cieniej.
I kroję teraz te ogórki na 4, na 8 części takich cieniutkich. Widzicie? Można jeszcze troszeczkę. To mają być takie kawałki, żeby weszły Wam podczas jedzenia do buzi, żeby nie były po prostu za duże, za grube. Dodaję teraz te ogórki. A teraz mówię dla wszystkich, jeżeli tak zrobicie, nie tylko pani Amelia, to Wam powiem, że wyjdzie Wam smaczne danie. Mogłabym teraz przełożyć to do większego pojemnika. Mogłabym przełożyć na większą patelnię, ale Wam powiem, że już zostanę tutaj. Zobaczcie, tutaj się ten sosik wytopił i to wszystko wlewamy tu, bo to jest ten cały smak, nie? Około 0,7 litra musi być. I ten sosik wszystko razem jeszcze z patelni dajemy tutaj. To jest tak po domowemu. Na pewno każdy by tak zrobił, a więc ja też tak robię, bo tam są wszystkie smaki, a więc czemu wylewać? Teraz to mieszam i jak to się tylko i wyłącznie wymiesza, zagotuje, doprawiam jeszcze raz i Wam powiem gotowe, bo już jak damy tą wołowinę tu, nie możemy gotować, bo Wam się znowu zrobi twarda. Teraz sobie taką mrożoną pietruszkę posypać. Teraz wrzucam parę pomidorków. Mam tutaj takie małe koktajlowe. I proszę zobaczyć, dobre mięso, super. Myślę, że to widać. Naprawdę pyszne. Teraz spróbuję ten sos. Super. Wam powiem, że niczego nie trzeba już dawać, ponieważ to mięso też było przyprawione i ono tutaj dało fajny smak. Każdy kawałek, który przekroiłam, jest różowy w środku. Dlatego, że to mięso jest dobrej jakości, troszeczkę droższe. 3-4 osoby, nawet 5, można się naprawdę najeść. Do tego mam dekorację z pora świeżego i koktajlowe pomidorki. I teraz muszę tak po prostu jakby energicznie odwrócić i tak zrzucić tą kulkę. Tak o. Do tego teraz daję już to mięso.
Obkładam dookoła razem z pieczarkami i mam nadzieję, że będzie smakowało. Oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam wszystkim wyjdzie. A więc następne danie na życzenie i zapraszam Was wszystkich. Widzicie, ten sosik się dalej leje. On nie może być taki gęsty, żeby go kłaść. On musi się lać. I to będzie wtedy perfekt. Zapraszam do zrobienia i nie będzie w ogóle gorsze. A sami się przekonajcie, zróbcie. I uważajcie na mięso, że nie za długo go robić, jakby na patelni trzymać.